Level wbiłem.
Dobra.
Dobra, kto zaczyna?
Zaczynamy?
Ło, trzaskaj, trzaskaj.
Halo! Halo, halo! Jesteśmy w Speedrunnersach z Plagą i z Diabełem.
Co?
Jaka mapa!
Cześć! What the fuck?
Ja, ja, ja w ogóle patrzyłem się na niki, żeby zobaczyć, z kim <laughs> nagrywam, nie?
Hardkorowo, diabeł już nie żyje.
<laughs> Super, dzięki.
Ej, co? Ale, ale...
Ja nawet nie wiedziałem, gdzie biec.
Ej, też spadłeś? Na jakąś minę.
Tak?
Przerąbana jest ta mapa.
Tu są jakieś miny.
Jak tu mnie bot ściśnie za... Patrz, patrz, co tu się dzieje. Gdzieś ile kartonów było?
No, tak trochę, ej, ciężka ta mapa.
Ja pierdzie.
Dawaj, łap go hukiem.
Co?
Dobrze.
Wow,
Muszę tylko zmniejszyć
Ale
ale fart.
trochę. O, git.
on też ma huka, nie?
Nie. No super.
Ale cię za pupę złapał, nie?
Panie bocie. Są kolce?
Uważaj, tu są jakieś kolce, no. Tu ci wszystko
Co?
Pierdziele.
zabija, stary.
Wow, co za piękny skok. Ale bot widzę, że też tam błędy delikatne robi.
Co za, co za dziwna mapa. Dawaj, musisz go ciągnąć zaraz.
Chciałem. Pyk.
Pięknie.
Wow. Gdzie teraz mam biec? Ja nie mam pojęcia w ogóle, nie?
Nie wiem. O Boże, skacz, skacz!
Co to było?
Wow.
O, dobrze.
Okej. Nie wiem, co się dzieje. Pierwszy raz biegnę tą mapę. Wow!
Co?
Wygrałem!
Plaga wygrał.
Wygrałeś.
Bardzo ładnie. Bardzo ładnie.
Bardzo ładnie. Polecam. Ej, widzicie, nam się jakieś tu paski ładują na górze, widzicie
Podoba mi się to.
No tak,
to?
No
Kurwa, co się
to, bo...
i tam mam jakieś wiertło w ogóle, wie.
stało?
Nie, to jest to, to jest szybsze bieganie.
No. A jak szybko biegasz?
A.
O Boże.
Wow!
Co było? Co to było za głupstwo w ogóle?
Wow!
Co ja popełniłem?
Co ty zrobiłeś tak
Nie.
No, zostałem sobie na górze.
właściwie? O kurde. O kurde.
Ja się sam wyjaśniłem tutaj.
Aha.
O, co to było?
Uh.
<laughs>
On się uderzył w coś.
What the fuck, ten jakiś kamehamy.
Co to było? Promień zamrażający w ogóle, wiesz.
Plaga, kolego. O Boże.
Hardkorowo. Lecimy! Padł w kolce ten bocik. To jest taki ten.
Nie, to ja wpadłem.
Bociszcze.
Ha, myślałem, że on.
Nie, no bot przeskoczył,
<laughs>
O Boże, halo.
stary.
A.
O, ale cię pocisnął, ty.
No serio? Jak mnie zrobił? No i weź tam skocz teraz.
Fuck!
O, i pas porobił, we dwóch.
Ło, skoczyłem.
Spadł!
Co?
Bot spadł.
Co? Jakie to było na farcie, chłopie.
Co tu się dzieje w ogóle?
O, dobrze!
Wow. Ty go z...
Okej, zostaliście we dwójkę.
zabiłeś go.
Hades?
Zabiłem go. No nie!
Pyk.
O.
Ale mnie zrobił!
Tu to jest końcówka, nie? Takie jest
Ej.
Znowu na tym, sam, na tym samym momencie.
przyspieszenie.
Co nie?
No tam przyspiesza mega, nie?
Ej, halo, ale... Y, diabeł, słuchaj.
No.
Ja wiem, że my nie gramy na sojusze, ale...
No wiem, nie może wygrać.
No.
Ale sojusz.
<laughs> Ale sojusz.
Nie no, co wy, chłopaki.
Ej, jeszcze ani razu tej mapy nie przebiegłem, nie?
Wow.
Ja w sumie też nie.
No, w sumie
<clears throat>
A nie, przebiegłem.
ty tu odpadasz, to jest takie ten. Pyk. Nie, tylko nie do góry.
O, mek, o.
Góra jest najgorsza.
Okej, okej.
Co nie? O Boże.
Mam tego Invisidrilla. O fuck! Kurwa, nie! Nie!
Ło.
Nie!
Pyk.
Nie! Co ja robię? No i chuj.
<laughs>
No i padłem już.
Ja to, ja to nie wiem, co robię, nie?
Jebos!
I wiertło tam poszło, nie? Co to było? Ło!
Ja nie ogarniam tej mapy.
Masakra jest ta mapa. Jest tak hardkorowa, że szok. Pyk.
O! No nie!
Patrz, co? I
Co?
Co?
Plaga wygrał.
Co tam się stało?
Właśnie skończyłeś grę.
No nie!
Co? Już?
No.
Nie, no to za szybko poszło.
W trzy minuty.
Dobry.
Wszystkie trzy pod rząd, dziękuję, flawless.
Pięć expa.
Uh, uh.
dziewięć expa, wow.
Worth it.
To może
Dobra, jeszcze raz tą
Ej, jeszcze raz.
weźmy ten, e, plażę.
samą mapę, no.
Ja bym plażę wziął.
To dawaj, ja jej nie mam, ale
A ja nie mam tej plaży.
Aha.
możesz włączyć, spróbuj.
No nie, no wziąłem już.
Tylko czy nam się odpali?
No nie możesz chyba.
No i co?
No nie wiem. A weźcie wy zaakceptujcie.
My nie możemy jej odpalić.
No to zaakceptujcie tą, tą, tą waszą mansion.
A weź ty... Weź tą mężczyzn. Plagę.
No, biorę.
Nie, może wylosuję, nie?
Dobra.
Ciekawe.
Może da.
Może. Ciekawe.
No my po prostu nie możemy, bo nie mamy jej, nie?
Nie, jest ta, ta stara.
Eee, ta, nie, to jest plaża. Nie, to jest ta.
To jest ta nowa.
To jest ta nowa?
Tak.
Mhm.
A, czyli ty jako ten. Jako zakładacz możesz wybierać mimo wszystko.
O kurwa.
Zakładacz.
Tak.
O!
Wow!
Nie, dam się... No i się dałem porobić. Nie, dobra, żyję.
Wow!
Boże, jaka ten, jaka ta mapa jest dziwna.
Co tu się stało? Jak, jak ty...
Ja nie wiem, co się zgrane.
Czemu mnie, czemu mnie do tyłu pociągnąłeś? Bot mnie do tyłu pociągnął, czaisz?
Co? I to jest troszkę inna mapka.
To jest,
No tak.
Nie!
to jest inna mapa.
Spadłem z powrotem.
Pas! Szybko, ciśniemy go! Pięknie.
Dobrze.
Nie!
Masz! Crate'a.
O kurde.
Fuck, fuck, fuck. Crate'y. To mi się nie przyda.
Dawaj go.
Zaraz go pocisnę.
A myślałem, że to bot. No. O, co się stało?
I wygrałem!
No nie! No nie!
Co to było?
Ja się zgubiłem,
U mnie
<clears throat>
wiesz?
zawisłeś w powietrzu.
No bo nie mógł, nie mógł wyskoczyć jakby, wiesz, bo się trochę zgubił.
Aha.
O fuck, my biegniemy już.
<laughs> Dobrze.
O, dobra, wbiegłem chyba we wszystkie skrzynki, nie?
Pięknie, super.
Jesteś skrzynkowym naszym.
Wow.
Główny skrzynkowy.
Główny skrzynkowy Plaga. Zgłasza się do akcji. Dobra.
O, no nie!
Wow. Te kolce. Oj nie. Masz rakietkę.
Fuck, fuck, nie!
Woo. E, poprawił mu
Fuck!
Słod!
Okej.
jeszcze, nie? Jakby ta rakieta nie trafiła, to była współpraca po prostu.
Boty jak szybko padają tutaj, co się dzieje?
Wow. To on padł już?
No, a wcześniej też tak szybko padł.
Nie rozgrzał się jeszcze na tej mapie po prostu. Kazaliśmy mu grać w mapę, którą on nie ma
Biedny chłopak.
Ale was pocisnąłem skrótem.
programu.
Kurwa, tak myślałem.
<laughs> Stawiam mu skrzynki.
Spoko. No, to tak jest.
Fuck, nie!
Fuck! Ja se sam posta- Nie daj się!
Łe. Wow!
Ludzie niech swoje myślą. I
Siedź się tam.
Wow! Ale nas rozwalił, patrz.
porobił nas. A ja żyję? Nie.
Nie, chyba, chyba wybuchłeś przed chwilą, tam coś buchnęło bardzo.
<laughs> Rzuć mu tym! Krzesłem w głowę, plaga.
Pyk. Oczywiście. Nie! Spadaj od tego.
Dobrze.
O nie, o nie, o nie.
O!
To!
O nie.
Co cię pocisnął w ogóle?
Wow! Jaki pocisk!
Jeszcze pięćset tych!
Jeszcze pięćset skrzynek.
To jest grane!
O, cię
To jest
Dobrze.
porobił, ale ci wyjaśnił elegancko.
grane! Dziękuję. Nie, no ładnie, to, to już końcówka była.
No ja już umiem grać w tę grę, chłopaki. To jest po grze, po was.
Ja wiem, zauważyłem właśnie, że tu skill rośnie z meczu na mecz.
Totalnie.
Co nie?
Po prostu.
Meczu na mecz.
No, z meczu. Co mi zrobiłeś? O ty bocie!
To kto to zrobił? To bot zrobił.
O ty bocie!
Fuck!
Ale was pocisnąłem!
Pyk.
No nie!
Yy, ktoś zamrozi nas.
Pyk! Ja!
O!
Ale, ale ten bot nie trafił.
Pyk!
Nie, no bez jaj, wszystkie skrzynki moje.
Nie!
Główny zbieracz skrzynek. Dziękuję.
Kurwa! Nie!
Jej.
No co?
Jej.
Kopnąłeś mnie, stary!
No chłopie, podwadziłem cię.
Takie rzeczy się robi właśnie. O kurde.
<laughs> Jakie?
Ej, ten, ten bot sobie nie radzi tutaj, wiecie?
Wywraca się od czasu do czasu, nie?
Takie mam...
O nie! Fuck!
Wow!
O, fuck me.
Nie, no co to miało być?
Jest!
Ale, ale cię
Jest!
Halo!
zamroził!
<laughs> Jest!
Jaki kolo!
Jest!
Co?
No, no nie, ej, Plaga, słuchaj, przyjacielu. Wiesz, co to oznacza?
Ej, to co to, bot mnie zamroził, czy ty mnie, Hadesiak, zamroziłeś?
Bot!
Ej, ja nie żyłem.
To ja myślałem, że Hades z nami biega.
Hades to upadł już dawno. To <clears throat> był bot.
Nie, to był bot.
Ty, Plaga, co ty robisz?
Co?
<laughs> Dobra, kurwa.
Dobra, nieważne, nie ma tematu.
Chciałem się zatrzymać.
Ja pomyliłem postaci, nie?
<laughs> O, fuck!
To było słabe.
Ja już padłem też!
Szybki mecz, bardzo szybko nas to wyjaśniła ta mapa. O nie.
Hades, ciśnij bota.
Dobrze, ja, ja to wygram.
Go go! Zgrzej bota. O, jeszcze go rypnął, nie?
Dobrze.
No.
No nie.
O, obaj.
<laughs> Obydwa...
Nic się nie stało.
O nie!
Oj, oj,
O Jezus!
Dobrze, uff.
blisko było.
So close było.
Po prostu dba o to, żeby były emocje, nie? Oj.
Co nie? No nie.
Yy, coś czuję, że on ci łapie tym. O, nie.
Nie? Dobrze, porobisz go.
Porobiony już, patrz, pyk.
Porobię.
Dobrze, jeszcze
O, pięknie.
Bardzo ładnie.
przyspieszył na końcu, nie?
<clears throat>
Dobra.
No, yy, to ja nie mam żadnego punktu, także proponuję taki sojusz, panie bot.
Do, dobra.
<laughs> Wiesz...
Panie bocie, dogadamy się?
Dziura w samolocie.
Pyk,
Tym
O fuck.
pyk.
razem po prostu nie, nie myl postaci. Będzie pójść po bocie, twój sojusznik już leży.
Oj. Co się stało?
Wiesz co, bo, bo ten bot ten bot mnie złapał, kiedy ja się w sumie cofnąłem, nie?
Poważnie to mój sojusz... Nie! Jak, jak ja to wyratowałem, M L G,
To było ciężkie.
No nie!
chłopie.
<laughs> Nie!
Szok.
Dawaj, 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 po Hadesie. <laughs> Hades się zgubił tam na dole.
Szok.
Nie! Nie! Plaga, dasz radę! Plaga, to jest twój cel!
Dam radę oczywiście.
No pasowałoby, żebyś wygrał.
No.
O, fuck!
O!
O.
Daj, Plaga!
Oczywiście.
Full speed!
Nie! Full speed, pełny kontrol.
A bo wy nie wiecie jak
Pyk.
Pełny kontrol.
ten, jak sprintować z tym paskiem.
No nie, jak się sprintuje z paskiem?
A, no nie.
E, na padzie to jest prawy... Na, na rogu jakoś.
To!
Tak.
Prawy na rogu.
Prawy na rogu.
Ten bliżej palców.
O, chyba ogarnąłem, ogarnąłem.
Yeah. Bardzo ładnie.
<laughs> Mówisz?
Może ja mam to na shifcie.
Tak, ogarnąłem, akurat jak padłem.
No nie wiem. Musisz sprawdzić to.
Ja nie wiem. Pyk. O nie.
Ale poleciał.
O nie. Na spacji to mam.
O, fuck, o, fuck.
Ło, to jest przez speed. Przecież ja z tego nie korzystałem w ogóle.
No my też, ja też dopiero teraz. O, uwaga na bota.
O chłopie. Teraz to ja będę miażdżył, nie?
Hades ma bombę.
O niedobrze.
Mam bombę.
Nie ufaj mu. O, fuck me.
Czuję, że może nas zmiażdżyć trochę. Wow! Ale wyratowałem się w ostatniej chwili.
Pomogłem ci, Plaga.
Chłopie, ja tu poleciałem z tą bombą. Pyk.
Fuck, żyj, diabeł. Po bocie.
Jej. A ty?
Żyję.
Kurde.
O, żyjesz. To ładnie. O, pudełka się...
Proszę cię.
O, świetne pudło tu leżało.
Ty gnoju, chamie.
Ej.
O co ci chodzi?
To było nie fair, rzucać tak w kolegę tym.
Pyk.
O nie, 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 nie!
Oj.
Jest!
Oj. Pyk.
Wow, ty
Dobrze.
Kurwa, nie!
zebrałeś.
Nie, nie!
Tak!
Padłem!
Nie!
Nie! Ej, Hades!
No nie!
Biegnij!
Ciśnij go!
Biegnij! Co to było?
Plaga, musisz to wygrać! Ale że się odjebał manianę,
Wow!
Tak!
stary!
Nie, no pomyliłem guziki, chłopie.
Wygrałem! Uff! Dobrze.
Ale bieda.
Musiałeś tam strzelić z główki tą bramę, nie?
No, chciałem ją wybić, wiesz, mówię, rozpierdzielę. To chyba jeszcze jeden, nie?
O, level up! No!
Coraz lepiej.
No jeszcze jedna mapka.
Plaża.
Y Showwave jakiś
Pla o, teraz plażę odblokowałem. Plaza.
No, pla plazę.
odblokowałem.
Plaza.
To co? Tym, tym razem?
To dawaj tą nową.
To jest to, co graliśmy przed sekundą. Ale możemy
To jest to...
No.
To dobra,
grać, dobra, to, to jest spoko mapa.
Spoko.
okej. Jest okej.
Hmm, missiles.
Ona jest taka w miarę okej, nie? Nie ma dużo
Okay. Ma,
No, nie jest za trudna,
przeszkód.
ma trudne elementy,
nie jest przesadzona.
Ta trzecia była.
to ten...
Ta trzecia była taka hardkorowa, nie?
O fuck, ale ja to przeskoczyłem.
Woo!
O, fuck. No nie!
No nie!
Kurwa, już!
Wow!
Plaga, zostałeś sam, tak.
Serio, z botem zostałem?
Plaga nie jest ani te, tego.
No nie, no chłopaki. Patrz, co on robi.
Jak ci, co? Dawaj go, dawaj go!
Co zrobił?
Speeda, speeda!
Co on zrobił?
Spira, spacja, spacja! O, i on też ogarnął, nie?
Spoko.
Ten odbił, no, pięknie.
Pyk.
I robisz go teraz.
Pyk.
Bombę mu rzuć, frajerowi.
Pu, puść, puść mi...
I
O, nie,
Już.
dobrze, porobiony, na szybko.
nie musiał.
Uh.
Nie zdążył nawet.
Jest.
A, brakuje jeszcze, żeby Plaga wygrał, nie?
Załatwiony typek. O, jaką mamy tu ładną pozycję.
Ech.
E, no.
No, no, no. Będzie full, full odcinek wtedy.
Dobra.
Pyk. Hop. Ło, ładnie obrzygrzaliśmy o ten sufit obaj.
<laughs> To... Ale to było bez sensu, nie?
No.
Ja nie mam żadnego speeda
Nie, my bota na szybko
Oj.
i to jest ten...
trzeba wyjaśnić.
No.
Co to jest?
Woo.
Co to ja wypuściłem?
To ja wypuściłem.
A, to ty.
Oj. <laughs>
Ja nacisnąłem w tym samym momencie klawisz, stary, i myślałem, mówię, what the fuck, nie? Każdy wpadł na ten sam pomysł, widzę.
I... No.
O nie! Zacząłem czytać książkę! Co?
O nie. Nie czytaj książek, jak grasz, to jest złota zasada. Wow.
Bez sensu. <clears throat> O! Co?
No co? Jak to było? Chłopie.
No masz go! O fuck!
Nie!
Wszystkie, wszystkie zahaczył.
No. No bo nic nie widać, patrz, jak ja biegnę.
Co?
On wszystko widzi, a nic nie widzę. Pyk.
O, pięknie, Plaguś. Właśnie się dałeś wydybać.
Nieprawda.
O, o! O, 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 o.
Teraz dałeś się.
Jak przeleciał z saltem, nie?
Jeszcze żyje, Pago.
Co nie?
Jeszcze cię dorwę. Nie!
To bo tam...
Nie
Go i
Tak!
dorwę cię. Nie trafiłem w tą krawędź, nie?
pociśnięty, bo tam jest ten speed.
I to by
Ale...
Tam jest ten speed, kurde.
było to. Mm.
Ej, w ogóle ktoś ma wiertło na start, bot ma na start wiertło.
Dobra, lecimy.
Bot.
A, fajnie. Co za bot? Pyk.
W ogóle muzyka w tym jest taka... Mega, nie wiem, czy zwróciliście uwagę.
Ja to wyłączyłem sobie muzykę.
My gramy z muzyką, zajebista jest.
Serio?
Ty dziadu śmierdzi dupcu, ty.
No, nie ma problemu, diabeł.
Ej Boże, ja jestem tam w ogóle! Ja myślałem, że ja gram jako Plaga!
A!
Ja byłem przekonany,
Dobry
Zdarza mi się też
że...
failure.
czasami, wiesz?
Ja byłem przekonany, że plaga to...
Że złapałeś diabła grapplingiem, nie?
No.
<laughs> Złote myśli.
O Boże, jak się zgubiłem.
Ja mam tak charakterystyczną postać, że nie muszę, wiesz.
O nie.
Wiesz, wszystkie postacie są charakterystyczne.
Wow, fuck!
Ło, zamroził nas!
Ale dobra, jest zero.
On ma kolejny promień, nie?
Co za gościu?
Co za typ?
Kurde, on samymi tymi spami, nie?
Co za koluń? Ta!
Co za pocisnął nas, nie?
Ale was zrobił.
Co zrobił?
What the fuck?
Jaki porobieni.
Co za wstrętny bociszcze.
Bot to tutaj, wiesz, jednak jest hardkorowy. Pere, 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 pere. Woo! Woo!
O fuck. Nie dam się tak łatwo porobić! Idź się, diabeł!
Pyk, lecę!
Okej, przeżyłem.
Lecisz!
No co? Co za wredny bot.
Hej!
Kto?
Dobra, jestem. Porobiliśmy bota.
Plaga, otworzyłeś im to, no.
Co? Nieprawda, wydaje się. Ja nic nie widzę, to jest głupie być na pierwszym miejscu. Jest tak trudno.
<laughs> Jest tak przykro.
Powinna się mapa za mną przesuwać, a nie tak.
Jest pięknie, pięknie! Dobrze.
Nieprawda. Wow!
Jest!
Chodź tu! A!
No nie, no.
Nice, nice! Fuck! Nie! To nie ma być tak.
Dobrze.
O nie. Tak mało brakowało.
A miało być tak pięknie.
Pyk.
O fuck!
Gonię was.
Okej, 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 okej. Nie, zostaw mnie!
Pyk, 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 pyk.
Nienawidzę cię, Hades!
Wow.
Trudno.
Fuck!
Nie!
Nie!
Jej.
O, fuck! Padłem.
Wow.
No nie!
Bardzo ładnie. Bardzo ładnie.
Ale mnie porobiliście.
No, troszeczkę.
Ten grappling hook tak jest O P pod koniec, jak już jesteś.
Co nie?
Dobra.
Najgorsze jest to, że on go ma.
No. No ja mam cały czas.
A i czeka. O!
Wow. O nie.
Wszystko zahacza, nie? O, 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 o,
Oj. Oj.
O!
Teraz gra na czas, nie?
o, o. O, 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 o!
Wow.
No nie!
I wyjaśniony.
Jest.
O Boże!
Ale to było, nie?
Ej, ale to... A!
Masakra.
Podobało mi się to.
To nam wyjaśniło sytuację bardzo.
Bardzo dobry, polecam.
Kurde.
Ale widziałeś, jakie to było wyrównane, nie?
No, chłopie. Ja tak się bałem, że nie użyjesz i właśnie będzie taka wymianka, ale w drugą stronę.
No nie!
Co, to już?
No bo o ścianę zahaczyłem.
No i plagę, pla, Plagusie, Plagusie, Brutusie.
To bot też? Trzymaj dla ciebie prezent.
Dziękuję. Dzięki!
Ło, no serio.
<laughs>
<laughs> Ej, diabeł.
To było niechcące.
Nie, fuck.
Nie ciesz się.
Diabeł, musisz to zrobić.
Wiem.
Nie, nie możesz tego zrobić.
Dlatego to zrobię.
Musi.
Pyk.
Plaga, masz skrzynkę jeszcze.
Chcę cię ograć. Ło.
Plagusie, Brutusie? Ty hamusie, ty!
Ole cię zrobił! Jeszcze rakietę ma.
Jak się tam toczy, nie? Nie! O nie.
Tak?
Czy, czy cię zrobi na tym?
Ziu, ziu.
Y, diabeł ten, y, skrzynka.
A...
No nie rozpraszaj go, bo on tam główkuje bardzo.
Ugh.
Teraz.
Ja to rozkminiam, jak to przeżyć. Ty gnoju, chamie!
Hehe.
<laughs> Diabeł speeda
Nieprawda,
Nie!
miałeś.
nieprawda.
No nie.
Nie! Nie ma, ale miałem końcóweczkę taką, strzeliłem.
Bardzo ładny odcinek. Każdy wygrał. Tak?
No każdy wygrał, nie, w dwóch odcinkach w sumie.
Czy nie? Świetny materiał.
Ma, mam nową mapę.
Akurat.
Bardzo dobry.
Bardzo dobry.
Uh!
Dobra, to by było na tyle chyba w tym materiale, nie?
To byłoby na tyle, no.
Tak. Super jest.
Trzymajcie się wszyscy. Do zobaczenia.
Trzymajcie się. Ho, ho.
Cześć.
Cześć.